Cześć, kolejny tydzień, kolejne wyzwania. Akademia Klubu Polskiego Dziecka zaprasza na następną lekcję. W tym tygodniu poznamy kolejne dwie spółgłoski. Tym razem będą to litery N oraz K. Zanim jednak zaczniemy dzisiejszą lekcję, przypomnijmy sobie poznane do tej pory litery.
E, A, M, T, O, I, D, L, U, U, B, C. A teraz sprawdźmy, gdzie te litery znajdują się w naszym alfabecie.
Dzisiejszą naukę rozpoczniemy od litery N. N.
N jak noga. N jak nuty. N jak narciarz.
Brawo, z tygodnia na tydzień idzie Wam coraz lepiej. Pora na naszego drugiego gościa. Litera K. K.
K jak książka. K jak klocki. K jak kredki. K jak klucze.
Brawo! Utrwalmy teraz te litery, próbując przeczytać kilka prostych wyrazów.
K, K, Ko, Ku, Ki. Na, Ne, No, Nu, Ni. B, O, K. Bok. K, O, T. Kot. N, A, D. Nad. I sylabami Ku, na, kuna. Ki, no, kino. Ko, ni, ki. Koniki.
To tata Nikoli. On ma kota. Ten kot to Lilo. Lilo lubi mleko. Spróbujcie teraz przeczytać ten tekst sami, troszeczkę wolniej. Na koniec, jak zwykle, Szymon i ja pokażemy Wam, jak zapisać nasze nowe litery. Szymon już ćwiczy swoje pismo ręczne. Wy też możecie, bo karty pracy znajdziecie w opisie filmu.